Kochani, majsterkowanie majsterkowaniem, ale jak człowiek jest ciekawski i się uprze, no to nic go nie powstrzyma przed tym, aby zacząć wykorzystywać przedmioty w nieszablonowy sposób. Zarzucić przykład? A widzieliście już czajnik, który może posłużyć do zrobienia domowej sauny? Albo elektronarzędzia, którymi w mig przygotujecie obiad na wypasie? A może zastanawialiście się, czy za pomocą betoniarki można zrobić na budowie pranie lub po godzinach urządzić sobie z sąsiadami wyścig na szlifierkach? Tak czy inaczej, wykorzystam dzisiaj szlifierkę oscylacyjną w nieco inny sposób, a dokładnie do sprzątania w aucie. Pacjentem będzie dziś moja stara Fordzina, która wymaga co najmniej gruntownego odkurzenia. Oczywiście do takiego zadania bezapelacyjnie zaprzęgnięty zostaje odkurzacz, ale ten spotykany na myjni samoobsługowej nie da rady pozbyć się brudu i kurzu, tak jak to robi się na trzepaku. O ile w ogóle wiecie, co to jest trzepak. Tak czy inaczej, niezłe trzepanko można przeprowadzić oscylacją. Wystarczy zdjąć papier ścierny tak, aby odkryć przylepiec i przyłożyć go do dywanika. No dobra, czas ruszyć to całe towarzystwo w ruch. Widzicie? Inna jakość trzepania! A gdybyście nie mieli w domu oscylacji, no to pomocny może być także masażer. Tak, masażer w wielu domach funkcjonuje jako niechciany prezent albo taki, który kiedyś może się przydać. No to właśnie się przyda.
Sposobów otwierania wina bez korkociągu, szczególnie tych majsterkowych, jest multum. Ale chcę Wam pokazać jeden, który mi najbardziej przypadł do gustu i moim zdaniem, który jest najbardziej efektowny. Co trzeba zrobić? Najpierw robimy dziurkę. Może być gwoździem, może być szpikulcem, może być czymkolwiek. Na wylot. I wyciągamy. Tak samo robimy w drugim winie dla kolegi lub koleżanki. Proszę zobaczyć, są nawet różne korki. Plastikowy jest na wylot, jest na wylot. W trzecim także to samo. I teraz, gdzie tkwi sekret? Gdzie tkwi sztuczka tego otwierania wina w ten sposób? Specjalnie tutaj jest Benio, proszę pokazać, kamerą ustawioną na slow motion, ponieważ efekt będzie mega szybki. Mrugniecie i go nie zobaczycie. Sprężone powietrze. W dziurkę.
Woo! Jedno wino mamy! Woo! Drugie wino mamy! Trochę chlapnęło i trzecie wino, ale teraz mamy ustawioną kamerę na 180 klatek. Uwaga. Aż gały przymknąłem, ale pięknie. Słuchajcie, sposób jest fantastyczny. Ja wiem! Sztaba! Skąd ja wezmę sprężarkę? Możecie użyć jakiejś innej sprężarki mniejszej, nie musi być za 6-7 stów, tak? Chodzi o to, że efekt jest po prostu genialny. Bom, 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 bom! I w minutę macie cały zestaw win otwarty. O shit, to nie wino! A też dobry. Ostatnia scena. Sprawdźmy, jak inni poradzą sobie z tego typu otwieraniem wina. Krzychu, inżynier. Już samo słowo inżynier powoduje, że od razu powinien szczaić, o co chodzi. Krzychu, no, widzę, że tu stoisz, no mówię, Krzychu inżynier. <laughs> Jesus Christ.
Inaczej ja już się na winie zatrzymałem.
Okej, trzeba otworzyć wino w korkociągu.
Dzień dobry.
I masz do dyspozycji młotek, masz do dyspozycji gwóźdź i masz do dyspozycji sprężone powietrze.
No. Ej, ale fajne. To jest clever. Ja to już chyba domyślam się.
Okej, tak.
Mogę już?
Co chcesz zrobić?
Chcę tu wbić gwoździa i wyciągnąć tym. Tutaj końcówką. Dobra.
Wiesz, że ten sposób działa, jak masz wkręta. Nie gwoździa, gwoźdź jest za gładki.
Kurde. Dajcie mi sekundę. A, nie poszło. Czekaj. Połączyć.
Wziąłeś gwoździa, przebiłeś korek na wylot, tak?
Tak. Tak.
To jest pierwszy krok.
Tak. Tak.
Wyciągasz gwoździa i teraz tego nie ma i tylko sprężone powietrze.
No. O kurwa!
Zajebiste!
Jakie to jest dobre!
Dawaj, ty też jest dziura, teraz dawaj drugi!
Jakie to jest dobre! Uwaga, strzelam!
<laughs> Dobre, nie?
Ej, nie! Żyję 33 lata i jakie to jest dobre! Prężarka, garażówka, no przecież to jak to w garażu!
Jezus! I tylko tak o, bum, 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 bum!
Ja, nie no.
Lećcie do sklepu, lećcie do Castoramy, kupujcie sprężarkę i bawcie się.
Aby wasze zdrowie. Ja, ale to było przepotężne.
Nawet kubeczków nie potrzeba.
Ty, sztaba, Krzychowi aż zęba wyjebało z wrażenia.
<laughs> Za dużo powietrza!
No, korek mi wyjebał.
No i dobrze, lifehacki majsterkowe to jest jedna rzecz niezaprzeczalna, że porządek w majsterkowni musi być. I Goli, zapraszam Cię tutaj. Zobacz pięknie. Powieszone klucze, powiększone ściski, cęgi, szczypce, obcęgi, kombinerki. I tutaj śrubokręty. Ale to trzeba kupić, prawda? Nie każdy ma taką ścianę, prawda? My w majsterkowni mamy. Ale jak sobie zaradzić, żeby zrobić piękne, i to będzie teraz dziwny wyraz, wieszadełko na na przykład właśnie te śrubokręty. Wystarczą nam wkręty, no takich nie musicie mieć, no jakie wziąłem samogwintujące, tylko dlatego, żeby to ładnie wyglądało. Chcę zachować resztki estetyki. I wziąłem sobie też do tego takie oto klipsy biurowe. I teraz, kochani, o co chodzi w moim lifehacku? Chcę go zrobić szybko, więc się spieszę. Na deseczkę, bo musimy zachować jakiś odstęp od ściany, więc to będzie nasz dystans, a do tego pyk, ładnie i prosto sobie to przyczepimy. W taką deseczkę wkręcamy nasze klipsy. I zrobię to na przyspieszeniu po to, żebyście wy zaczęli całość. Uwaga. No i dobrze, kochani. I to jest koniec. Ja mam tutaj 4, ponieważ miałem dosyć duże klipsy. Jeżeli macie mniejsze klipsy biurowe, zrobicie ich sobie więcej. I teraz, jak działa mój wynalazek? Zademonstruję to na ścianie. To jest na ścianie, a ja... Proste? Efektowne? Nie za bardzo. Efektywne? Bardzo.
Moi drodzy, kiedy kupujecie sobie szlifierkę Dremela, to przeważnie do zestawu dostajecie takie podstawowe pudełeczko z jakimiś tam końcówkami jest. No ale przecież to nie wszystko. A kolejne końcówki trzeba dokupić i przeważnie one niemało kosztują. Dlatego wpadłem na pomysł, aby pokazać Wam, że niektóre elementy możecie sobie dorobić samemu i dziś pokażę Wam, jak zrobić frezik do drewna. Oglądajcie. No dobra, bierzemy sobie parę gwoździ różnych rozmiarów i sprawdzamy, który będzie pasował do naszej głowicy, tak aby nie latał. No i ten jest za mały. Ten też jeszcze chodzi. A ten, o, już się nie mieści. Zatem, kiedy ją odkręcimy, myślę, że będzie pasowało idealnie. Jest sztywno. I to będzie gwozdek, z którego właśnie zrobimy frez do drewna. Na razie go ściągniemy. Zatem bierzemy teraz naszą tarczę do cięcia, którą mieliśmy w zestawie. Okulary na oczy, gwóźdź w kombinerki i po prostu nacinamy go po całym okręgu.
Mając już gotowe nacięcia, u mnie widzicie, są to 4, czyli tak na krzyż naciąłem. Bierzemy każdy właśnie ten pozostawiony koniuszek i leciutko dosłownie odginamy po to, aby lepiej łapał drewno. Końcówka gotowa, dalej jesteśmy zabezpieczeni w okulary, no bo wiadomo, jest to samoróba, więc jeszcze nie wiadomo, jak to się spisze. <coughs> Prawda. No i zobaczmy. Najpierw na wolnych obrotach. No i dobra. Dla lepszego efektu dodałem jeszcze troszkę opalenia i być może nie jestem najlepszym rzeźbiarzem, no bo dobrze wiecie z innych odcinków, że moje ręce potrafią tańczyć niezłą czaczę, ale zobaczcie, nasz frez działa tak, jak powinien działać, a wy możecie spróbować, a będziecie mieli narzędzia w postaci frezu do drewna praktycznie za darmo.
Dziś pokażę Wam domowy sposób na łączenie drewna w taki sposób, aby nie było widać właśnie jego łączenia. W miejscu, które chcę połączyć, przykręcam podkładkę i wiercę w niej trzy otwory. Całość wykręcam i wkładam gwoździe. Jeżeli chcemy, aby to całe połączenie wyglądało estetycznie, to wystarczy w jednym kawałku, oto takim wiertłem puszkowym, wykonać niewielki frez. Teraz wkręcam ponownie zmodyfikowaną podkładkę i nabijam drugi element. Jak widzicie, może nie połączyłem tego idealnie, ale połączyłem. Sztaba właśnie przyszedł. Sztabuś, wiesz, jak to zrobiłem? Zobacz.
Co?
Są połączone dwa elementy. Jakbyś połączył dwie takie belki?
Ale jest mnóstwo możliwości.
Tak, to powiedz, no przynajmniej dwie, no.
Pierwsza, nawiercasz otwory, wkładasz kołki, tutaj też nawiercasz, klej i wciskasz.
Też tak można.
Druga możliwość, po prostu używasz kleju mamut.
Też tak można.
Czyli jeszcze inna możliwość.
<laughs> Słuchaj, prosty temat, zobacz. Masz podkładkę, wkładasz gwoździe, przykręcasz, wkręcasz ją w deskę i nabijasz drugą. Ciekawe, nie? Taki domowy sposób bez kleju, choć zawsze klej wzmocni całą konstrukcję, więc pamiętajcie, że jeżeli macie, to warto jeszcze jest zamazać trochę klejem. Zaraz pokażę, jak jeszcze w innej sytuacji można wykorzystać tę metodę. Teraz wkręcam ponownie zmodyfikowaną podkładkę i nabijam drugi element. Ale jest jeszcze jeden prosty patent, choć nie zawsze się on sprawdza, ale tak naprawdę wystarczą do niego dwa gwoździe i nie trzeba nic wiercić. Wbijamy, wcinamy główki i nabijamy drugą część. No i widzicie, dwa sposoby, dwie metody, każda do innej sytuacji pewnie się nada. I jak wspominałem wcześniej, użyjcie kleju, a całe łączenie będzie o wiele trwalsze.